na kanale Polska Masala. Mam na imię Marta i postanowiłam sobie zrobić kolejnego live'a, bo jest godzina jedenasta angielskiego czasu. Dzieci śpią, mąż śpi i <laughs> zrobiłam mu mm, lunchek na jutro i stwierdziłam, że ostatnio to był dobry czas, żebyśmy sobie pogadali. I mam nadzieję, że dzisiaj też będzie. Aczkolwiek chyba ostatnio to był piątek. Dzisiaj jest czwartek i może być mniej osób online. No cóż, przyzwyczaiłam się, że moje live'y różnie idą. Yy, ale jestem, mm, chciałam taką reakcję trochę nagrać. Yy, po pierwsze, yy, oglądam serial na Netflixie teraz, który się nazywa Love is Blind, yy, Miłość jest ślepa i yy, uwielbiam. <laughs> Znaczy się może nie, ten drugi sezon nie jest tak fajny jak pierwszy, ale w pierwszy się tak wciągnęłam, yy, kiedy ja to oglądałam, chyba w lutym, że obejrzałam wszystko naraz. Yy, wszystko, co tam było, yy, cały sezon, od tych randek, jak się nie widzą i rozmawiają i w ogóle do, wiecie, pierwszego spotkania, oświadczyn, no i tych ślubów, no ile tam tych par wytrzymało i tak dalej. No i y, drugi sezon obe- obecnie oglądam i y, jestem na tym wieczorze kawalerskim, panieńskim, więc jeszcze nie wiem, kto powie tak, kto powie nie. Ale y, chciałam powiedzieć, że ten serial bardzo mi się tak kojarzy z małżeństwami aranżowanymi właśnie w Indiach, <laughs> co jest częste, się sprawdza i y, no jest tam prawie no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach większość małżeństw takich jest. Więc y, jak zaczęłam oglądać ten serial, y, to y, no nie patrzyłam na to tak w ten sposób, ale bardzo mi się właśnie spodobało, bo zawsze uważałam, że właśnie jak się kogoś pozna lepiej, to nawet jak się, że tak powiem, od razu nie zakochasz, to ta miłość przyjdzie z czasem. I jak oglądałam, jak będą nastolatka, czytałam te książki, wiecie, takie typu te historyczne romanse czy coś, że właśnie, no wiesz, tam były z jakiegoś powodu przymuszone do tego małżeństwa, czy tam właśnie aranżowane małżeństwa, przecież aranżowane małżeństwa były w Europie też, tutaj w Anglii, wiecie, dla majątków, rodów i tak dalej, więc, że tak powiem, to nie jest coś, co tylko jest obecne w Indiach, tylko było obecne wszędzie. No w każdym razie, jak one zostały, że tak powiem, no, kobiety, no zazwyczaj jednak te romanse były z, y, pisane z punktu widzenia kobiety, no to jak ona wylądowała w tym małżeństwie, zazwyczaj była na początku bardzo na nie, ale potem właśnie poznawała tego partnera, no i ta miłość czasem przyszła. No i właśnie jak oglądam ten serial, to mi się to bardzo tak e, przypomina, bo e, wiadomo, że e, szaleńcze miłość i wszystko tak dalej to jest piękne, ale jeśli nie mamy y, przyjaciela w naszym partnerze, no to te potem życie razem nie jest takie krolo, ko, kolorowe, kolorowe, <laughs> kolorowe. Więc y, ten eksperyment, no wiadomo, że to jest tam dramaty trochę nadmuchiwane, no, dla publiczności, dla oglądalności i tak dalej, ale y, pokazuje właśnie y, taką ważną cechę, że my się obecnie, y, jednak większość ludzi skupia się na wyglądzie, jak randkuje i y, wiecie, jednak ta, y, to porozumienie często idzie, że tak powiem, w, no, na dłuższy plan, ale, na dalszy plan, ale z kolei my mamy przecież te wszystkie Facebooki, Instagramy, te aplikacje randkowe, na których ludzie no, znają i y, piszą ze sobą przez bardzo długi okres czasu. I y, no, jednak y, można y, z kimś przegadać na tym, y, no, na aplikacji randkowej albo na Facebooku y, online długie tygodnie, miesiące. Dużo osób teraz się tak poznaje właśnie, że piszą online przez jakiś tam mega długi okres czasu i y, potem właśnie się spotykają. No i po tym spotkaniu jest różnie, prawda? Albo y, to, co mieli online, przechodzi do, do rzeczywistości i no, są razem i są szczęśliwi, albo no, że tak powiem, nie przetrwa to próby spotkania i jak się człowiek spotka twarzą w twarz, to jednak nieważne, o czym <laughs> gadali online, to no, ten związek potem jakoś tam szybko się rozpada. Bardzo często właśnie po pierwszym spotkaniu. I właśnie w tym reality show podoba mi się to, że owszem, jest najpierw to gadanie tam do ściany, tak, w sensie, że oni tam siedzą w tych takich, um, oni nazywają to po takich, no, no pokoikach, tak, siedzą i tak, wiecie, tam mają około dziesięciu dni, dwóch tygodni, gdzie poznają się. Tam jest czternaście chyba mężczyzn, czternaście kobiet i właśnie no, mają ze sobą rozmawiać, mają siebie naprawdę poznać i tak dalej. I uważam, że bardzo ważne jest właśnie rozmowy. Jeśli na początkach znajomości nie skupimy się wystarczająco na rozmowie, nie poznamy naszego partnera, wiecie, na każdy możliwy sposób, to potem z czasem po prostu wychodzą takie problemy albo takie nieporozumienia, które było trzeba przegadać wcześniej. Ja już kiedyś w jakimś filmiku mówiłam, że na przykład jak ktoś jest w takim związku międzynarodowym jak mój, no to są takie rzeczy, które trzeba mm, przegadać, zanim, że tak powiem, wejdziesz na jakiś poważniejszy level, bo po prostu jest duża różnica w wychowaniu, w kulturze, w religii i tak dalej. I po prostu trzeba wiedzieć niektóre rzeczy, bo to, że nam się coś wydaje albo o czymś się nie mówi, to nie znaczy, że to nie istnieje. Pamiętam, że wtedy zasugerowałam, że jeśli byście chcieli, żebyśmy pogadali o jakichś takich pytaniach czy takich tematach, które trzeba by przegadać, no to kiedyś taki filmik nagram. Nie planowałam dzisiaj wrócić do tego wątku. Chciałam sobie po prostu pogadać o tym serialu, którym oglądam i czekam na zakończenie. I w sumie miałam obejrzeć sobie jeszcze jeden epizod, ale jak zobaczyłam, że jest możliwe, żebym <laughs> zrobiła sobie live'a, to stwierdziłam, że z tego skorzystam, bo ostatnio o tej godzinie była dosyć dobra oglądalność. Dzisiaj troszeczkę mniej, aczkolwiek wszystkim serdecznie pozdrawiam, którzy oglądają. Więc no, ta Love is Blind, nie wiem, czy jest na polskim Netflixie, chyba też, bo to jest jednak produkcja Netflixa i chyba wszędzie jest dostępna. W każdym bądź razie wiadomo, że te wszystkie reality show no są pod publikę, no nie oszukujmy się. No i teraz w tym drugim sezonie w ogóle jest taka para, no właśnie obydwoje są z Indii, nie? No i on się umawiał do tej pory tylko z białymi kobietami, a ona się umawiała tylko z białymi mężczyznami. Nie spotykali, nie spotykali się nigdy, nie randkowali właśnie z nikim ze, z własnej kultury, z, że tak powiem, z Indii. Obydwoje są, urodzili się w Indiach, wychowali tam, nie wiem, od którego roku życia są w Ameryce, ale właśnie z nikim z Indii nie randkowali. Byli bardzo przeciwko właśnie e, aranżowanym małżeństwom. E, oczywiście tam rodziny e, mówiły, że, że, że mogą <laughs> pomóc w aranżacji tego małżeństwa, ale oni byli przeciwko, no i nie udało im się spotkać partnera, tak, w sensie oni tam mają, nie wiem, ona chyba ma niecałe trzydzieści, a on ma chyba już po czterdziestkę. Jakoś nie pamiętam ich wieku. W każdym bądź razie, no wiecie, oni tu byli tak bardzo przeciwko tego, żeby jednak te rodziny nie pomagały w mm, aranżacji tego małżeństwa, wiecie, nie chcieli korzystać z żadnych swa- swatek i tak dalej, ale poszli do tego eksperymentu, tak, żeby znaleźć e, miłość i żeby znaleźć, no, e, taki trochę inny sposób e, tego partnera.
No ale właśnie y, ja to już wcześniej mi się to, że tak powiem, kojarzyło właśnie z tymi aranżowanymi małżeństwami, ale właśnie obejrzałam odcinek, gdzie poznawali rodziny swoich wybranków i ta właśnie para y, indyjska y, rozmawia tam z tymi, y, z tymi przyszłymi tak y, teściami i tak dalej. No i właśnie ci mówią, że byliście przeciwko aranżowanym małżeństwom, a ten eksperyment bardzo przypomina aranżowane małżeństwo, bo właśnie jej rodzice mówili, że to przecież to tak wygląda, że najpierw owszem, rodziny szukają tam kogoś dla ciebie, ale no potem są te rozmowy, bo oni tam jakoś mega nie, nie randkują tak, wiecie, sami, tylko właśnie, oczywiście nie, nie idą do restauracji i tak dalej, tylko wiecie, jest to tak bardziej właśnie nastawione na to, czy macie takie same poglądy, czy takie same nastawienie do życia, czy to samo Was interesuje, czy jesteście na takim samym poziomie, powiedzmy, z wykształcenia i tak dalej. Wiadomo, że to są niektóre rzeczy są bardziej ważne, inne są mniej ważne, ale właśnie y, oni tam, ta rodzina jej mówiła, że to, co wy mieliście w tym eksperymencie, gdzie mieliście poznać się przez rozmowę, to jest właśnie praktykowane w Indiach przy aranżacji małżeństw. Oczywiście to nie jest wszędzie, nie ogólniamy. Indie są ogromne, że tak powiem, od biednych do bogatych ludzi też na każdym poziomie to wygląda inaczej. Więc ja tylko teraz się odnoszę do tego, co jest przedstawione w tym reality show. No i ona właśnie mówiła, że to jest duże podobieństwo i że tam mama tej bohaterki mówi, że bardzo jej się podoba ten eksperyment, bo jednak pokazuje, że nie trzeba, że tak powiem, podejść do kogoś, który wygląda tam, wiesz, piękna kobieta, przystojny mężczyzna i tylko pociąg fizyczny i potem niewiele mają wspólnego, tylko właśnie najpierw się poznają, patrzą, czy tak samo patrzą na życie, a dopiero potem budują związek. I właśnie ja się z nią zgadzam, bo zawsze właśnie jak za młodu czytałam te romanse historyczne, to właśnie uważam, że owszem, wiadomo, nie w każdym się możesz zakochać i to nie jest tak, że wiesz, każda miłość jest taka sama i tak dalej, ale właśnie jak życie cię zmusi do zamieszkania z kimś właśnie tam, wiecie, najczęściej tam pokazują, że po prostu jest ten ślub i mieszka i te aranżacje, aranżowane małżeństwa też są takie właśnie, że wiesz, no przed samym ślubem za dużo się nie znacie, może troszeczkę tam pogadacie, wiecie, zobaczycie, czy tam fajnie nam się gada, czy coś takiego, ale właśnie potem ten cały proces zakochiwania się jest inny niż tutaj w Europie, bo oni zamieszkują razem, I dopiero budując swoje życie razem, zakochują się w sobie. I ja muszę powiedzieć, że no, wszystkie małżeństwa w rodzinie mojego męża są aranżowane. Tam mm, żadnego małżeństwa z miłości nie ma, ale wszyscy, szczególnie jego siostry, szczególnie dwie siostry są w Indiach, bo jakby miałam najwięcej możliwości obserwowania tych dwóch małż- małżeństw, no to właśnie są, wiecie, oni się kochają. I y, oni są razem, chyba starsza szwagierka jest z dziesięć czy jedenaście. O, witaj Jola, witaj. <laughs> Tak mi akurat zaszło na, na live'a. Witam serdecznie. No, więc oni są, są jakieś dziesięć jedenaście lat i yy, chyba rok po... Nie, czekaj, już trzynaście lat, bo ich syn ma jakieś yy, dwanaście w tym roku. Yy, I yy, rok po ślubie jest już dziecko, tak? Ale właśnie w tych indyjskich małżeństwach często jest tak, że oni się zakochują po. I ym, ktoś by powiedział, no ale to nie jest ta sama, że to tak samo możesz pokochać, nie wiem, yy, przyjaciółkę, ciotkę, kuzynkę i tak dalej. To nie zupełnie jest tak, ale jak nie ma tego budowania życia razem, yy, to jednak yy, potem te problemy w małżeństwie wychodzą i na przykład w Indiach jest mniejszy odsetek rozwodów, nie tylko dlatego, że jest to jakoś tam źle odbierane w społeczeństwie, czy po prostu ludzie nie mają odwagi tego zrobić. Oczywiście to też tam gdzieś w tych skrajnych przypadkach się odbywa, ale dużo jest to, że ludzie się skupiają na budowaniu życia razem. To nie jest tak, że wiesz, o, spodobał mi się facet, spodobała mi się kobieta i yy, szał ciał, tak, i dobra, no to jesteśmy, bierzemy ślub, bo yy, w tym momencie, wiecie, kochamy się do szaleństwa, a potem po ślubie nie umiemy razem żyć, wiecie, yy, i mają takie problemy typu docierania się i to często nie do zwyciężenia, bo nie są zainteresowani tym codziennym życiem. Właśnie w Europie według mnie duży problem jest w tym, że my chcemy, owszem, fairy tale, tak, pięknego, pięknej miłości i w ogóle, ale te przyziemne sprawy odstraszają. Tak wiecie, takie typowe, nie wiem, yy, siadanie razem do posiłku, czy wiecie, yy, wynoszenie śmieci, czy kto się zajmie dziećmi, czy kto zostanie w domu z dziećmi, czy coś takiego. Wiecie, wszyscy chcemy wszystko, a potem to yy, życie, już, że tak powiem, po ślubie często nie, no nie wiem, nie jest tak, jak sobie wymarzyli i to według mnie prowadzi bardzo często w Europie do rozwodu, gdzie w Indiach takie rzeczy są obgadane przed ślubem I no wiadomo, są jakieś tam normy społeczne, które to jednak troszeczkę narzucają, że wiecie, że jednak te kwestie tam, kto gotuje w domu, czy jak to wygląda takie życie codzienne, są jakby no troszeczkę z góry ustalone. Oczywiście nie wszyscy tacy są i tak dalej, ale no jest tak, że jednak wiadomo, że raczej mężczyzna w domu nie zostanie z dziećmi, ale nie oszukujmy się, w Europie to też jest bardzo, bardzo <laughs> rzadkie. W każdym bądź razie, ponieważ oni oboje są nastawieni na budowanie życia razem, to ich ten proces po ślubie i wygląda inaczej. Że oni najpierw, wiesz, spodoba się to, że on przyniesie jej kawę do łóżka, tak, czy nie wiem, zadba o jakieś takie mm, przyziemne sprawy w domu i wiesz, wiadomo, nie, nie zakochujemy się tylko z takich powodów, ale przez to, że jesteś cały czas razem i jakby mm, widzisz, jak ta osoba się zachowuje, jak na siebie działacie i tak dalej, to ten czas buduje taki jakiś inny rodzaj takiego związku i właśnie z tego rodzi się ta miłość w indyjskich małżeństwach. I my tutaj w Europie bardzo lubimy oceniać, że to nie jest taka miłość, że to nie jest romantyczna miłość i tak dalej. No jednak y, każdy patrzy na to troszeczkę inaczej i mi się wydaje, że taka miłość ma dużo plusów. Wiadomo, że y, nam mi się wydaje troszeczkę trudno wyobrazić sobie takie coś, ale y, nie powinniśmy z góry oceniać takich związków, że o, jak są aranżowane małżeństwem, no to wiecie, są dwójką przyjaciół mieszkających razem, albo nawet nie przyjaciół, tylko po prostu obcy ludzie razem zamieszkują i teraz tworzycie dom. Ale muszę Wam powiedzieć, że po, dobra, może nie po tam dwóch dniach, nie? Jednak ten, to potrzebuje czasu, ale właśnie po roku czy po dwóch latach te związki właśnie w Indiach są takie według mnie, przynajmniej te wszystkie pary, które poznałam, mają większy poziom zrozumienia siebie nawzajem, są bardziej takie dopasowane pod tym względem, czego ja chcę od życia. I e, tutaj też pary, które poznałam w Anglii, e, no też są w większości aranżowane. E, a, no nie wszystkie, nie? Ale, ale właśnie ostatnio poznałam taką parę, e, dwie. Byłam na tej imprezie tam Diwali i tam były takie dwie pary właśnie indyjskie. Jedna jest dwa i pół roku po ślubie. Mają szesnastomiesięcznego syna i od roku są tutaj w Anglii. I wiecie, i jak obserwujesz ich razem, to patrząc na polskie pary czy angielskie pary, to byśmy nie powiedzieli, że oni są aranżowanym małżeństwem. To jest takie samo małżeństwo, tak samo pokazują, że się o siebie troszczą. Wiecie, on tam jej przyniósł e, ten e, napój, zaopiekował się dziećmi. On został, właśnie, wiecie co jeszcze wam powiem, że tam jest taka sytuacja, to jest właśnie też takie trochę niecodzienne, bo właśnie on jest z dzieckiem w domu, a ona pracuje. Wiadomo, że to jest um, też spowodowane tym, że ona ma, yy, ona tutaj studiuje i pracuje, bo ma taką wizę, na to przyjechała, a on oczekuje i nie ma, nie ma pozwolenia obecnie na pracę i musi siedzieć w domu, ale właśnie ona mówi, że on bardzo dużo w tym domu robi, co yy, wiecie, to, że on musi siedzieć w domu z tym dzieckiem, to jest coś innego, ale to, że on tam, wiecie, i posprząta, i ugotuje, że on gotuje jej obiady codziennie, a nie, że ona po pracy przyjdzie i jeszcze ma gotować. Wiadomo, niektórzy powiedzą, o Boże, no oczywiście, że on powinien gotować, bo on nic nie robi, a ona robi. A czym to się różni od oceniania, że tak powiem, yy, kobiet, które zostają w domu, wiecie. To jest takie, wszystko zależy od punktu widzenia. Trochę mieszam, bo mi przeskakują trochę wątki w głowie i, <laughs> i idę za tym, potem chcę wrócić do tego. No w każdym bądź razie właśnie ta para jest dwa i pół roku po ślubie. Ym, ja nie zadałam im pytania, ile się znają, bo to by było z mojej strony niegrzeczne, ale przez przypadek myśleli, że o to pytam, bo ja się pytałam, od kiedy znają gospodarzy, u których się spotkaliśmy, a ona myślała, że się pytam, ile zna swojego męża i ona mówi, że jesteśmy aranżowanym małżeństwem, więc no, znamy się e, krótko przed ślubem. A ja mówię, że w życiu by mi nie przyszło do głowy nawet pytać o takie coś, bo przecież wiem, że w Indiach są aranżowane małżeństwa w większości i według mnie y, takie pytania, co bardzo często się zdarza, jak mamy tam jednych czy dwóch indyjskich znajomych, że zaczynamy im prawić morały o tych aranżowanych małżeństwach, czy yy, wiecie, jak to jest, yy, ale jak wy tak możecie i w ogóle, a ile wy to się znacie przed tym ślubem, bo to też każdy związek inaczej wygląda. Powiem wam, że moja szwagierka, ta co jest w Australii, opowiadała mi, że oni przed ślubem to znali się trzy lata. Nie byli jakiś na takich mega randkowani, ale oni do siebie wydzwaniali i dużo przez telefon rozmawiali. No i były trzy lata, zanim wzięli ślub, a potem oczywiście po roku mieli już dziecko. To takie też trochę standard indyjski, że wiecie, <laughs> zaraz po ślubie jest dziecko. Oczywiście nie zawsze. W każdym bądź razie, no to mówiłam wam o tej dwu i pół, e, małżeństwie z dwuipółletnim stażem i było jeszcze drugie małżeństwo z pięcioletnim stażem. Pięcio? Sześcio. Sześcioletnim stażem, pięcioletnią córką. <laughs> W każdym bądź razie y, też właśnie aranżowane. I muszę Wam powiedzieć, że y, mi się wydaje, że takie, patrząc właśnie na te dwa małżeństwa, na tej imprezie, to muszę powiedzieć, że y, w porównaniu do tych małżeństw z miłości, które tam były, tak, bo były też dwa takie y, związki y, Anglików, no to muszę powiedzieć, że oni bardziej o siebie dbali, czy wiesz, owszem, było tak trochę, że wiecie, to my się tam przemiksowaliśmy i w różnych grupkach sobie rozmawialiśmy i tak dalej, ale ci faceci zawsze przyszli zapytać o tych swoich kobiet, czy, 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 czy wszystko okej, czy, czy wiecie, czy coś potrzebują, czy, czy, czy coś tam chwilę pogadali, zajęli się dziećmi. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo często właśnie indyjscy mężczyźni zajmują się dziećmi, czy to na imprezach, czy, że tak powiem, w domu, bo jednak szczególnie tutaj w Anglii, yy, wiecie, owszem, kobiety wszystko robią w domu, wiecie, sprzątają, gotują i tak dalej, ale nie byłoby to możliwe, gdyby musiały się cały czas zajmować dziećmi, więc często jest tak, że jednak ci mężczyźni się zajmują tymi dziećmi. I właśnie na imprezach muszę powiedzieć, że zarówno moja rodzina w Indiach, czy rodzina męża w Indiach, jak i tutaj wszystko, co, wszystkie, co spotkaliśmy tutaj, to było tak, że te dzieci oczywiście często dużo czasu spędzają z mamami na tej imprezie, ale jak się powiedzmy już tak niegrzecznie bawią, albo jak są bardziej wymagający czy coś, no to jednak tatusiowie przychodzą i się tymi dziećmi bardzo dużo zajmują. Dopóki, że tak powiem, ładnie bawią się wszyscy w kącie, to mamy sobie siedzą i gadają, ale na przykład jak zaczynają biegać dookoła i tak dalej, no to jednak ci panowie przychodzą i się tymi dziećmi zajmują. No to mówię, jedni mieli tą pięcioletnią córkę, drudzy mieli szesnastomiesięcznego syna i no i muszę powiedzieć, że naprawdę dużo te e, ci panowie się zajmowali tymi dziećmi, tak samo jak i mój mąż i e, w tej e, i tego drugiego gospodarzy dzieci, e, gospodarzy, e, no gospodarz swoimi dziećmi, o to, nie? A te dwie pary, co były angielskie, no to muszę powiedzieć, że owszem, wszyscy siedzieli jakby przy, przy jednym stole, ale ym, komunikacja była bardzo znikoma między nimi. Ym, zajmowanie własnymi dziećmi też było takie, ym, wiecie, że te kobiety się jednak zajmowały albo się nie zajmowały, dzieci się same bawiły. Yy, wiadomo, jak dzieci się same bawią, to się fajnie, wszyscy się cieszą, ale są potem tak, że no jednak są w którymś momencie przychodzą do rodziców. No i y, muszę powiedzieć, że y, mój mąż, jak i właśnie ci wszyscy indyjscy panowie, to zawsze jak to dziecko przyszło, no to od razu, wiecie, tam na kolana, na, na barana, coś tam się pobawimy, coś tam się balonem po, porzucamy, piłką porzucamy, jakimiś tam pierdołkami, coś tam pogadają, pośmieją się.
Lepsze aranżowane małżeństwo z szacunkiem niż tradycyjne, gdzie po pierwszym fochu jest rozwód. Tak, też tak uważam. Uważam, że też, że właśnie w Indiach te małżeństwa się pracuje nad nimi. Wiecie, małżeństwo to nie jest coś takiego, że o, wziąłem ślub i nagle jestem cały czas happy i tak dalej. Mamy, wiecie, życie codzienne, są problemy, są, wiecie, prace, są dzieci, są obowiązki. Wszystko to trzeba jakoś pogodzić i trzeba umieć sobie radzić z różnymi, że tak powiem, sytuacjami. Ja muszę powiedzieć, że mój mąż powiedział mi, że mieliśmy taką sytuację, jak się poznaliśmy, w sensie my się poznaliśmy w marcu, a pod koniec kwietnia, początek maja mój mąż, znaczy ówczesny chłopak, tak, był w szpitalu. Był w szpitalu z dużym problemem z kręgosłupem. Jemu tam dysk wypadł i, yy, czyli wypadł tam, tam było bardzo skomplikowane, to yy, straszyli go operacją i tak dalej. On nie za bardzo chciał, ale yy, była taka sytuacja, że groziło mu to, że może mieć duże problemy właśnie z chodzeniem, z, ogólnie ze zdrowiem, tam go straszyli, wiecie, nie, yy, no niepełnosprawnością trochę. No i yy, było też tak powiedziane, że jak to się tam po jakimś czasie nie polepszy, no to będzie konieczna operacja i yy, tak dalej. No i ja, yy, dla mnie naturalnym odruchem było to, że yy, jak on wyszedł, jak miał wyjść z tego szpitala, to ja zaoferowałam, że po prostu się nim zajmę, nie? Nie mogłam go zaprosić do siebie, no ale powiedziałam, że będę go odwiedzać, yy, przynosić mu obiady, wiecie, no yy, było to, że tak, znaczy, znaczy ja tego nie myślałam dokładnie, jak to zrobić, tylko od razu powiedziałam, że ej, ja tam będę, nie? Że ja będę przychodzić codziennie, przed, po pracy albo jakoś yy, i że po prostu nie ma się niczym martwić, bo yy, wiecie, on nie, żadnej rodziny tam nie ma, miał znajomych, ale wiecie jak to znajomi, różnie bywa, nie, nie zawsze na każdego można liczyć w takiej sytuacji. Ja też się nie pytałam, czy on kogoś ma, tylko po prostu sama wyszłam, że tak powiem, od razu z planem działania, że tak i tak zrobimy. No i on nie za bardzo, <laughs> że tak powiem, chciał korzystać, bo się wstydził i właśnie dużo wtedy mówił, że, że wiecie, że on nie chce, żebym była z inwalidą i że on tam, że powinnam go zostawić, bla, bla i tak dalej. Ale potem po paru tam miesiącach, latach, <laughs> to mi powiedział, że z powodu tego, jak ja wtedy zareagowałam, to od razu wiedział, wiecie, to był jakiś miesiąc związku, <laughs> to powiedział, że to wcześniej już, że tak powiem, widział nas razem w przyszłości, ale właśnie po tej sytuacji stwierdził, że to na pewno jest moja przyszła żona. <laughs> No. Ja jakoś tym nie patrzyłam na to w tym sensie, tylko po prostu, wiecie, był w potrzebie <laughs> i trzeba było się tym zająć. W każdym razie w życiu wychodzą różne sytuacje, I mi się wydaje, że w tych naszych europejskich związkach opartych właśnie na takim często po prostu płytkim uczuciu, bo to, że my mówimy, że kogoś kochamy, to nie zawsze to jest taka głęboka miłość. Tak mi się wydaje, że tutaj szczególnie w Anglii mnie wkurza, jak wszyscy do wszystkiego mówią love, darling i tak dalej. Dla mnie te słowa są tak tutaj wyświechtane, że po prostu zabiera to znaczenie tym słowom. No i Enea się obudziła i na tym kończymy mojego live'a. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zasubskrybujcie, polubcie i skomentujcie. A może wrócimy do tego tematu. Na razie, pa!